Cześć, dzień dobry, witam Ciebie na moim kanale. Bardzo się cieszę, że znowu mogę do Ciebie coś powiedzieć. A dzisiaj będę mówiła o triggerach, o tych wyzwalaczach, o tych przyciskach, które my mamy, kiedy pojawia się jakaś sytuacja albo jakaś osoba, coś na nas naciśnie, jakiś guziczek, to nas gniecie w środku, jest nam niewygodnie, chcemy od tego uciec i ogólnie jak najdalej, jak najdalej stąd, to nie jest nic fajnego. Wyobraźmy sobie taką sytuację. Jest jakieś zebranie, czy siedzimy gdzieś, coś się dzieje. Nagle wchodzi do pokoju kobitka. Wysoka, piękna, elokwentna, jeszcze bije od niej jakaś aura. Ty siedzisz w kącie gdzieś tam z jakąś książką czy z materiałami i wszystko cię w niej wkurza. Co cię w niej wkurza? No wszystko, nawet stukot obcasów. Dobra, to jest taka jedna sytuacja, gdzie możemy się zastanowić tak naprawdę w szczerości ze sobą, czy może jej coś zazdrościmy, czy jest coś, czego w naszym przekonaniu nam brakuje. Może tej pewności siebie, ze wzrostem już nic nie zrobimy, ale może kurczę, ona jest taka, no taka kobieca, taka jakaś i my bardzo, bardzo byśmy chcieli tacy być, ale kurczę, czegoś nam brakuje, tak? Czy gdzieś są jakieś kompleksy. Coś nas tutaj uwiera, coś nas dotyka. I może to być jakaś tęsknota, że ona na przykład sobie pozwala sobie podróżować, pozwala sobie, nie wiem, zmieniać facetów, pozwala sobie rzucić pracę, kiedy jej coś nie odpowiada, pozwala sobie postawić granice, jeśli ktoś je przekracza. Pozwala sobie po prostu być jakaś, ubierać się inaczej. Ludzie sobie pozwalają, a my czasem po prostu zazdrościmy. I to jest ta jedna opcja, kiedy tak naprawdę to jest ten obszar w nas, gdzie my byśmy chcieli, ale sobie nie pozwalamy, bo coś tam, tak? Bo rodzina, bo dzieci, bo jakieś inne konwenanse, więc sobie nie pozwalamy. A druga sytuacja jest taka, gdzie my przecież bardzo, bardzo nie chcemy jacyś być. My myślimy o kimś, że to nie my. W żadnym wypadku. Dam jakiś przykład. Osoba na przykład z nadwagą w Twoich oczach, leniwa, śpi do 12, nie może się na niczym skupić, w ogóle biega od jakiegoś projektu do projektu. Jest no taka, od której to nie ty. Więc to nie ty, bo ona na przykład zjada paczkę chipsów i nie ma zupełnie z tego powodu żadnego problemu, tak? W ogóle zero wyrzutów sumienia. A ty zjesz sobie tego hamburgera w McDonaldzie i potem przez tydzień masz wyrzuty sumienia, bo przecież jesteś na restrykcyjnej diecie, prawda? 1200 kilokalorii i nic poza tym. A jak sobie zjesz właśnie jakiegoś hamburgera, to po prostu spala ci od środka i po prostu wyrzuty sumienia nie dają żyć, więc ona sobie pozwala. I może gdzieś są cechy, wiadomo, to nie ty, ale może gdzieś są cechy, gdzie ty byś chciała, ale sobie nie pozwalasz, albo gdzieś odcięłaś się tak naprawdę od tej części ciebie, która jest również twoja i nie wiem, zakładasz maski albo spinasz się tak naprawdę bardzo, bardzo, bardzo i się starasz, żeby taka nie być, ale taka gdzieś te naturalne twoje fabryczne ustawienia właśnie są takie, że ty chciałabyś od czasu do czasu taka być, ale po prostu wyparłaś to i nie lubisz tej części swojej osobowości, ale taka to i tak jest twoją częścią, więc jeśli ty, nie wiem, temperujesz te ołówki na tip-top i układasz je kolorami i żaden, nie wiem, kubek nie ma prawa być nie w tym miejscu, w którym jest, bo tak cię wychowano, bo nigdy nikt ci nie dał prawa na to, żeby można było inaczej i ty wyparłaś to, wyparłaś tę część swojej osobowości i jej nie lubisz, nie akceptujesz i tak dalej, ale ona jest. I to jest ta druga sytuacja, kiedy to jest częścią nas, ale my to bardzo, bardzo, bardzo wypieramy. Zobaczcie. My w radykalnym wybaczaniu mówimy lampka na siebie. Lampka na siebie, czyli sorry, ale zobacz w szczerości, co jest po twojej stronie, co jest u ciebie, bo tak naprawdę to teatr ten sam, teatr ten sam, a zmieniają się aktorzy i ci aktorzy tak naprawdę pokazują tobie obszar do uzdrowienia, lekcje do zobaczenia, co jest po twojej stronie i tak długo tak naprawdę, kiedy my się na to obrażamy i mówimy, to nie my, to nie jest nasza wina, tutaj w ogóle to ci oni i tak dalej, i tak dalej. I tak długo, dopóki my nie chcemy tego zobaczyć, życie, które jest mądre, które jest Wartościowe w takim sensie, że nam pokazuje do skutku. Stara, zobacz, gdzie tu jest lekcja dla ciebie. Jakby nie obrażaj się na to. Życie nie chce dla ciebie źle, ono chce ci tylko pokazać, żebyś wzrosła, żebyś zobaczyła, żebyś poszła dalej w tym rozwoju. I jasne, na ten moment tyle, ile potrzebujesz. Tempo, jakie potrzebujesz, też o tym mówię. Nie przyspieszymy czegoś, jeśli nie jesteśmy na to gotowi, ale to życie i tak upomni się o swoje i tak będzie ci przynosiło te osoby, które cię wkurzają, po to, właśnie po to, żeby naciskały w tobie guziki. I to ty sama, sam jesteś za to odpowiedzialny, za to, żeby się przyjrzeć tym swoim blokadom, hamulcom, tym guzikom, tym triggerom. Właśnie o to chodzi. I kiedy te ranki zostaną uzdrowione, już nie będzie cię to tak wkurzać. Obiecuję ci to. Nie będą cię wkurzać tak te osoby, te sytuacje, nic ci to nie będzie przypominać. Jasne, miejmy swoje standardy, więc jeśli ktoś po prostu nie jest ci po drodze, znajdź swoją drużynę. O tym też mówiłam we wcześniejszych filmikach. Znajdź swoją drużynę. O to chodzi, żeby nie było pod prąd, żeby nie było naginania tej gumy, naciągania tej gumy. Bo po co? Po co się spalać? Ale o to chodzi, żeby się dowiedzieć jak najwięcej o sobie. Czyli w relacji 100%, my mamy 50% i zadbajmy o to swoje 50%, bo bardzo często jest tak, że my rezygnujemy z przyjaźni, z pracy, z faceta, z jakiejś tam relacji, bo już jest nam niewygodnie, bo nie, już się asekurujemy, bo tak niefajnie, bo coś nam to przypomina, bo właśnie coś tam nas gniecie. Jasne, możemy to zrobić, ale w nowej pracy będzie podobnie, w nowym związku będzie podobnie, jeśli ty tej swojej ranki nie uleczysz, nie wejdziesz do tej swojej piwnicy, o której ja tak mówię maniakalnie i po prostu nie przyjrzysz się, nie posprzątasz, jeśli zamykasz ten klucz na siłę, wyrzucasz klucz po prostu jak najdalej, to i tak życie się upomni, i tak te triggery będą. Ja w ogóle z tym słówkiem się zaznajomiłam, nie wiem, 1,5 roku temu, ale to jest tylko słówko. Ten wyzwalacz jest w naszym życiu od prawie samego początku, tak? Więc w tym jest nauka, w tym są skarby do odkrycia. Tak do tego podejdźmy. Wreszcie z otwartością. Spróbujcie, zróbcie sobie listę, nie wiem, ludzi, którzy najbardziej was wkurzają. Czemu was wkurzają? Czy to jest obszar tego jakiegoś wyparcia w was?
i cienia? Czy gdzieś w głębi serca zazdrościcie, bo ktoś sobie na coś pozwala, daje sobie przyzwolenie, a wy nie, bo nie dali wam rodzice, bo wy później przez wasze przekonania, blokady, schematy i tak dalej nie dajecie sobie przyzwolenia. Przyjrzyjcie się. Naprawdę obiecuję, że tam są skarby do odkrycia, a życie jest mądre i po prostu upomina się o to, żebyś ty odkrył tę prawdę o sobie i wtedy te lekcje już nie przychodzą. No bo po co? Kurczę, po co? I idziesz dalej z tematem. Polecam Ci serdecznie. Jeśli potrzebujesz sesji radykalnego wybaczania i po prostu tego, żeby ze mną porozmawiać, popracować nad blokującymi Ciebie przekonaniami, a może potrzebujesz, żeby zrobić Tobie dwupunkt i chcesz, żeby popracować nad intencją, czekam tu na Ciebie. Czekam tu na Ciebie i będę szczęśliwa, jeśli będę mogła pracować z Tobą. A za dzisiaj mega dzięki. Przyglądajmy się swoim triggerom. Co tu jest dla Ciebie? Napiszcie mi w komentarzu, czym Was wkurzam. Czym Was wkurzam. Za dzisiaj buziaki. Fajnie, że jesteś.